Yo, zanim zaczniemy, chciałbym poprosić wszystkie osoby, które są albo mentalnie spierdolone, albo nie rozumieją znaczenia fikcji literackiej, o wypierdalanie. A całą resztę serdecznie w chuj zapraszam na seans.
Martwica mózgu.
Stal rdzewieje, mięso rozkłada się, a cegła kruszy. Zamiast pieśni mam na ustach słowa klątwy templariuszy. Wiercę w sercach dziury, na ból jestem pazerny. Na mym ciele chmara opitych kleszczy lśni jak perły. Wściekłość we mnie tętni, stoję w krwi po kostki. Nie nagrywam rapu pod rozgłośnie, daję rap do kostki. Mój głos to głos wyroczni, nastał Helter Skelter. Krwawe żniwa, Isaac Chroner, cios sierpem w serce. Jak Flapjack Fairplay to klasyk gatunku. Nie jestem Kazik, choć stoję na czele swego kultu. Półbóg, mam te chamskie punche błaźnie. Gwałcę czaszkę Panzerfaustem. Znasz mnie, znów przynoszę skowyt strzyg. Zasłoń w domu lustra, kiedy słuchasz moich płyt. Wciąż pcham ten chory syf, więc się tępa ruro zamknij. To rap dla tych, którzy pochodzą od szczuromałpy. To, to, to B D F! Dla mnie brzydota jest pięknem. Mitsukurina znów wysuwa swą szczękę. Od zawsze byłem i już będę Brain Dead! A ty machaj łbem, aż nie pęknie. To B D F! Dla mnie brzydota jest pięknem. Mitsukurina znów wysuwa swą szczękę. Od zawsze byłem i już będę Brain Dead! A ty machaj łbem. O! Mojej symfonii zniszczenia dyryguję niczym Stuligrosz. Zamieniam ludzi w proch, mam na imię Unicron. Nade mną chmury, grom przeszywa niebo. Pode mną wysypisko ciał zgnilizna i fetor. Jestem poetą, widzę w zagładzie pewien porządek. Zniewolę ludzi, a ich miasta zamienię w kolonie. Wszczepię w żołądek tobie larwy, to prosty zabieg. Będą cię żreć od środka, aż wyjdą na wierzch. Ognista zamieć, tańczy powietrzna trąba. Stąpam po spalonym betonie, ciężko jak crowbar. Niech rozpocznie się orgia, tej randki nie zapomnisz. Fontanna żygów, wiadro ośmiornic i dwie japonki. Zarzynam zwrotki, z membran się leje krew. Zawista kurwo, nienawidź mnie, biedę chleb. Moje wczorajsze gówno dla was to Everest. Martwica mózgu, słoń solo, B D F. O, o! Martwica mózgu, słoń solo, B D F. O, o! Martwica mózgu! Co? Co? B D F! Dla mnie brzydota jest pięknem. Mitsukurina znów wysuwa swą szczękę. Od zawsze byłem i już będę Brain Dead! A ty machaj łbem, aż nie pęknie. To B D F! Dla mnie brzydota jest pięknem. Mitsukurina znów wysuwa swą szczękę. Od zawsze byłem i już będę Brain Dead! A ty machaj łbem. O! Ra! Brain Dead Familia! B D F! Słoń Solo! D J Kreon! D M D! To B D F! B D F! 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 Mitsukurina.